Gmina Jedwabno posiada niewielu mieszkańców, jednak drzemie w niej ogromny potencjał. Ta wyjątkowa część powiatu szczycieńskiego poszczycić się może nie tylko wspaniałą przyrodą, ale również wieloma inwestycjami, które z roku na rok poprawiają jakość życia mieszkańców. Dzięki sprawnemu zarządzaniu oraz planom na rozwój gmina Jedwabno zainwestowała w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego ponad trzydzieści dwa miliony złotych.
Uważam, że no jesteśmy, biegniemy z dobrym tempem rozwoju, ponieważ biorąc pod uwagę ilość pieniędzy przeznaczoną na jednego mieszkańca w ramach inwestycji, to jak Państwo pewnie zauważyli, jest to, jesteśmy na pierwszym miejscu, bo mamy ponad tysiąc czterysta złotych.
Wszelkie inwestycje, które były realizowane i są realizowane w gminie Jedwabno, są wykonywane czy y, zaczynają się dopiero wtedy, gdy uzyskamy dofinansowanie z zewnątrz.
Współczesna gmina nie może funkcjonować bez dobrej infrastruktury drogowej. Dla obecnej Rady Gminy komunikacja była kluczowym elementem rozwoju. Dlatego mieszkańcy sołectw mogą cieszyć się nie tylko nową nawierzchnią, ale również oświetleniem czy chodnikami, które często były realizowane dzięki sprawnie działającemu funduszowi sołeckiemu. Do tego ponad dziewięćdziesiąt procent gospodarstw domowych ma doprowadzone instalacje kanalizacyjne i wodociągowe.
Łącznie mamy czterdzieści sześć kilometrów dróg. Prawie w każdej miejscowości została jakaś droga zrobiona. Wszystkie drogi w zasadzie służą mieszkańcom. Została poprawiona jakość życia, bezpieczeństwa.
Były takie miejscowości, gdzie naprawdę ciężko było przejechać, a w tej chwili jest naprawdę sytuacja poprawiła się o sto procent, można powiedzieć. I większość gminy jest wodociągowana, zostały chyba dwie miejscowości.
Drogi to nie jedyne inwestycje zrealizowane w kończącej się kadencji Rady Gminy. Jedwabno jako jedyne w całym powiecie szczycieńskim założyło Radę Seniorów. Inwestycje społeczne objęły również lokalną straż pożarną, a nowe wozy, remizy czy łódź z pewnością poprawią bezpieczeństwo mieszkańców oraz turystów. Decyzją Rady w Jedwabnie otwarto nowy punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Wyremontowano środowiskowy dom samopomocy, a także zainwestowano w instalacje gazowe oraz kotłownie w urzędzie gminy.
Każdy mieszkaniec widzi, tak, co powstało. Naprawdę tego jest bardzo dużo. Trudno w paru słowach to opisać, tak? Jest tego naprawdę mnóstwo. Chodniki, drogi, Dzięki Funduszowi Sołeckiemu powstało wiele oświetlenia na terenie gminy.
Przy budżecie gminy w wysokości dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć milionów udało nam się przez te cztery lata wydać na inwestycje dziewiętnaście i pół miliona złotych i to stanowi dwadzieścia, dwadzieścia jeden procent wydatków ogółem w gminie.
W chwili obecnej budżet gminy Jedwabno wynosi czterdzieści milionów złotych i podwoił się w stosunku do dwa tysiące czternastego roku, gdy wynosił około osiemnastu do dziewiętnastu milionów. Wiele z tych inwestycji powstało przy wykorzystaniu dotacji z Polskiego Ładu oraz programów unijnych, dzięki czemu w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego gmina zmieniła się nie do poznania.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.